Dzień dobry, Mateusz Konieczny.
Dzień dobry, Kinga Wojaczek.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby porozmawiać o wolontariacie koleżeńskim, który realizuje Stowarzyszenie Mary i Max. I poprosiłbym o Panią o opowiedzenie trochę więcej o tym projekcie, o tym, o tej inicjatywie, na czym ona polega, w jaki sposób można się zgłosić do udziału w tym projekcie.
Tak, stowarzyszenie zajmuje się wspieraniem młodzieży i dorosłych w spektrum autyzmu, a projekt, program, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, nazywa się Wolontariat Koleżeński Mary i Max. Jest to program, w którym angażujemy nastolatków i dorosłych do wspierania właśnie młodzieży i dorosłych w spektrum autyzmu. Program polega na tym, że osobom z autyzmem znajdujemy wolontariusza, który jest w podobnym wieku, ma podobne zainteresowania i mieszka w bliskiej odległości. I taki wolontariusz ma za zadanie przez około od sześciu do ośmiu miesięcy spotykać się z osobą, która została dla niego, do niego dopasowana. I te spotkania mają taki charakter towarzyski, odbywają się raz w tygodniu, mogą polegać na wyjściu do kina, do kawiarni, pójściu na kręgle. No, pomysły są tutaj przeróżne.
Inicjatywa wygląda bardzo ciekawie i mam też kilka pytań związanych z jej przygotowaniem oraz też zgłaszaniem się. Czy na początku oczekujecie Państwo od wolontariuszy, że będą, mają doświadczenie w, z osobami, które, które, przepraszam, się teraz zgubiłem, więc tutaj w pytaniu też mam na myśli właśnie o doświadczenie młodych osób w, w pracy z osobami ze spektrum autyzmu. Czy też jak gdyby mogą przyjść osoby, które nigdy nie pracowały wcześniej z osobami na przykład autystycznymi i też Państwo przygotowujecie w takiej pracy, do takiej aktywności z osobami potrzebującymi, z osobami, które zgłosiły się do Państwa.
My wręcz wolimy przyjmować wolontariuszy, którzy nie mają właśnie takich doświadczeń w pracy z osobami w spektrum.
Mhm.
Mniej chętnie przyjmujemy na przykład studentów psychologii niż nastolatków, którzy do tej pory nie mieli takich doświadczeń, bo zależy nam na tym, żeby te, te relacje, które powstają, żeby one miały taki charakter koleżeński, żeby one nie miały takich znamion opiekowania się kimś.
Mhm.
Więc wolontariusz to, co musi umieć na start, czy co mieć na start, to taką otwartość na to, że ktoś może trochę inaczej może rozmawiać, może inaczej mieć inne potrzeby, czy inaczej się czasem zachowywać niż większość rówieśników, których na co dzień spotykamy, i to zupełnie wystarczy.
Całą resztę my dostarczamy. Więc nasi psychologowie, którzy pracują w wolontariacie koleżeńskim, na początku prowadzą takie dwudniowe warsztaty, które dotyczą takiej podstawowej wiedzy dotyczącej autyzmu, ale on, ta wiedza jest w taki sposób skomponowana w trakcie tych warsztatów, żebyśmy mogli lepiej zrozumieć tą drugą stronę, lepiej poznać jej perspektywę, czego ona może na co dzień doświadczać. A drugi dzień tych warsztatów jest poświęcony już stricte wolontariatowi koleżeńskiemu, dzięki czemu można się lepiej zorientować, na czym dokładnie ten program polega i dopiero po tych warsztatach osoby, które się zgłosiły do programu, podejmują decyzję, czy chcą w nim uczestniczyć, czy nie.
Ja myślę, że to jest bardzo ważny taki aspekt przygotowania wolontariuszy do pracy i w ogóle do bycia wolontariuszem, do realizowania różnych zadań z tym związanych. Mam pytanie też, czy wolontariusze zgłaszają się indywidualnie, czy też mogą zgłosić się na przykład grupą, na przykład takim teamem ze szkolnego koła wolontariatu?
Można się zgłosić teamem, natomiast każdy jest tutaj traktowany indywidualnie. To też nie jest tak, że my przyjmujemy wszystkie osoby, które się zgłaszają do naszego programu. Robimy pewną selekcję na start, ponieważ mamy pewne kryteria, które wykluczają nam niektórych, niektóre osoby, które się zgłaszają. Takie najważniejsze z nich to jest doświadczanie aktualnie jakichś kryzysów psychicznych, więc jeżeli ktoś jest na przykład w trakcie leczenia depresji, czy zaburzeń odżywiania, czy jakichkolwiek innych kryzysów, to prosimy takie osoby, żeby odczekały do momentu, aż już będą czuły się dobrze, aż wyzdrowieją i wtedy możemy takie osoby przyjąć. Przyjmujemy też osoby, które ukończyły czternaście lat, więc to też jest takie kryterium graniczne. I właściwie to są takie najważniejsze rzeczy. Później o tym, czy kogoś przyjmiemy do danej edycji, czy nie, decyduje to, czy znajdziemy odpowiedniego uczestnika, bo też nie dobieramy tak losowo wolontariuszy do uczestników, więc w zależności od tego, kto nam w danym roku się zgłosi, no to albo nam się uda stworzyć takie dopasowanie, albo nie. Zwykle rekrutujemy około trzech razy więcej wolontariuszy niż par, które planujemy utworzyć. Więc ten proces u nas rekrutacji, on trwa długo, jest też wieloetapowy, bo poza tym szkoleniem na początku każdy z wolontariuszy spotyka się z psychologiem na takiej około półgodzinnej rozmowie u nas w stowarzyszeniu w Centrum Warszawy. I w trakcie tej rozmowy dwie strony mają okazję, czyli nasz psycholog i potencjalny wolontariusz mają okazję się lepiej poznać, lepiej zrozumieć, jakie są potrzeby wolontariusza i jakie są możliwości, które daje nasz program. I dopiero po tej rozmowie zapada decyzja, czy idziemy na te warsztaty wprowadzające, czy nie.
A jakich kompetencji czy też umiejętności oczekujecie Państwo na starcie, czy też jakie kompetencje powinien posiadać kandydat, wolontariusz, wolontariuszka, który chce zgłosić się do programu?
Na pewno otwartość, na pewno w pierwszej kolejności przyjmiemy osoby, które charakteryzują się takimi dobrymi, może nie specjalnie jakimiś wysokimi, ale dobrymi umiejętnościami społecznymi. To znaczy na przykład mają swobodę w prowadzeniu rozmowy, nie mają trudności w poruszaniu się po mieście i organizowaniu spotkań, bo oni mają być takimi osobami, które właśnie będą trochę takimi przewodnikami w tym życiu towarzyskim dla naszych uczestników programu. Więc takie osoby w pierwszej kolejności zapraszamy, natomiast nie mamy tu jakiejś takiej szczególnej selekcji, jeżeli chodzi o umiejętności. Zgłosić się może każdy, kto czuje, że ma czas i jest w stanie się zadeklarować na od sześciu do ośmiu miesięcy na to, że raz w tygodniu będzie się z kimś spotykał. To jest długoterminowy wolontariat, dość nietypowy, jak na warunki polskie. Tutaj trzeba faktycznie z takim wyprzedzeniem pomyśleć, czy ja jestem w stanie się na te sześć miesięcy, osiem miesięcy zadeklarować, że raz w tygodniu będę się spotykał. Jeżeli tak, no to zapraszamy.
Też faktycznie taka ta odpowiedzialność, też umiejętność zarządzania czasem w takiej perspektywie tych właśnie sześciu, ośmiu, ośmiu miesięcy. Ale też faktycznie mówiliśmy o tym, o właśnie oczekiwaniach pod względem kompetencji, te przygotowania, ale też może porozmawiamy o korzyściach, które zyskują i wolontariusze, i uczestnicy Państwa programu, więc to na pewno jest też jak gdyby obopólna korzyść dla każdej ze stron, więc gdyby mogła Pani rozwinąć ten wątek.
To zacznę może od uczestników. Te osoby, które się do nas zgłaszają, to są osoby, które często dobrze radzą sobie w szkole, są samodzielne. Natomiast to, czego nie mają, to nie mają znajomych. Nie mają przyjaciół, nie mają osób, z którymi mogłyby gdziekolwiek wyjść, więc nie mają też żadnych albo często bardzo mało takich doświadczeń typowo, typowych dla czy młodych dorosłych, czy nastolatków. Na przykład to są osoby, które nigdy samodzielnie bez rodzica nie były w kinie, albo nigdy nie były na spacerze z kolegą, albo na kręglach. Więc to są osoby, które chciałyby albo mają taką chęć, żeby spróbować, jak to jest mieć kolegę, jak to jest mieć, móc spędzić czas z, właśnie z rówieśnikiem, ponieważ są to często osoby, które przez grupę rówieśniczą w okresie szkolnym były odrzucane. Więc to są, to, to, to są te osoby i to, co one wynoszą z tego programu, to, co chcemy, żeby wyniosły z tego programu, to jest takie pozytywne doświadczenia bycia, bycia w relacji z drugą osobą, że rówieśnik może być okej, że osoba, z którą się spotkam, to może być osoba, która nie wykorzysta mnie, nie będzie mnie namawiała do jakichś głupich rzeczy, nie będzie się ze mnie wyśmiewała, nie będzie mnie nękała w żaden sposób, ale też nie będzie mnie ignorowała, że będzie po prostu chciała spotkać się ze mną z takim, jakim jestem, czy z taką, jaką jestem.
Więc to jest to, co wynoszą nasi uczestnicy, więc my ich nie uczymy żadnych umiejętności, my nie, nie staramy się ich jakoś dostosować do, do tego, żeby zachowywali się tak jak osoby neurotypowe. Nie, my chcemy im dać po prostu takie pozytywne doświadczenia tego, że można mieć kolegę i ten kolega czy koleżankę i, i, i że oni mogą być fajni i że można dobrze spędzić czas z drugą osobą. No i z drugiej strony też pomagamy im doświadczyć czy odwiedzić różne miejsca, w których do tej pory nie byli, no bo właśnie na przykład nie mieli z kim pójść. Więc to nasi uczestnicy wynoszą. Natomiast wolontariusze często mówią o tym, że ich takie myślenie, horyzonty się poszerzają. Poznają dużo osób, bo nie tylko spędzają czas z tym swoim, z tą jedną osobą, która jest do nich dopasowana, ale my dla wolontariuszy też w trakcie programu mamy różne spotkania grupowe. Mają takie dwa obowiązkowe tylko dla wolontariuszy w trakcie programu, więc mają okazję jeszcze dodatkowo nie tylko na szkoleniu, ale w trakcie programu poznać innych wolontariuszy. Organizujemy też takie spotkania grupowe dla różnych par, więc można razem pójść na przykład w pięć par na kręgle albo jakieś spotkania planszówkowe organizujemy, więc dużo jest takich możliwości, żeby poznać fajnych ludzi z całej Warszawy. Do tego też my dostarczamy przeróżne bilety, vouchery właśnie na te spotkania, czyli nasi wolontariusze nie muszą płacić za to, że idą do kina, czy za to, że idą do knajpy z, z osobą, która, z którą się spotykają, tylko my im to zapewniamy, więc też niektórzy z naszych wolontariuszy mówią, że dla nich to, to, to było coś takiego fajnego, co mogli wynieść z programu, że poznali bardzo dużo nowych miejsc w swoim mieście, odwiedzili miejsca, do których by być może wcześniej nie poszli, bo by im się nie chciało na przykład pójść do muzeum, albo zawsze chodzili tylko do tego samego kina, a my tutaj daliśmy bilety do innego, więc to też są takie możliwości, które w tym programie dajemy. No i to, o czym też pan, pan powiedział, że ten wolontariat wymaga, żeby sobie zaplanować czas na takim dłuższym dość okresie. Dla osoby czternastoletniej sześć osiem miesięcy, ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest dużo, więc dla takiego nastolatka, prawie już dorosłego, to często też może być takie fajne doświadczenie, jak ja sobie radzę z takim planowaniem, czy ja w ogóle umiem się zobowiązać do tak dużej rzeczy. No, zwykle nasi wolontariusze dają radę, więc myślę, że to może być też takie wzmacniające doświadczenie, że okej, dałam radę, zobowiązałam się na tak długi okres, wywiązałam się, nie? Więc te, też takie doświadczenie myślę, że jest pozytywne.
A czy te relacje, które zostały nawiązane w ramach tego wolontariatu koleżeńskiego, one są kontynuowane przez, i przez wolontariuszy oraz przez uczestników po zakończeniu udziału w programie?
Około połowa tak, natomiast to nie jest cel naszego programu. My od samego początku przygotowujemy i przypominamy i wolontariuszom, i uczestnikom, że oni zobowiązują się na okres naszego projektu do utrzymywania tej relacji i później stopniowo, im bliżej końca projektu, im bliżej końca programu, przygotowujemy ich do podjęcia decyzji, która będzie ich decyzją, a nie taką decyzją podjętą, bo a, bo tak wypada, bo tak czuję. Naszym celem jest to, żeby dać to pozytywne doświadczenie spotykania się, natomiast nie jesteśmy w stanie aż tak dobrze tego wszystkiego zaplanować, żeby na pewno dobrać dwie osoby w taki sposób, żeby one chciały się później już taką relację koleżeńską utrzymywać. Koleżeństwo jest wyborem, także tutaj nie możemy już na to wpływać. Natomiast mamy bardzo dużo takich fajnych historii osób, które na przykład cztery lata temu się poznały i teraz do tej pory nam wysyłają zdjęcia, jak raz na parę miesięcy się spotykają na przykład na wycieczkę rowerową. Albo ktoś się wyprowadził do innego miasta i jak przyjeżdża do Warszawy, to zawsze się z, z tym uczestnikiem spotka i też nam wysyłają zdjęcia, więc mamy tych, tych historii też dużo takich, które pokazują, że część z tych relacji się utrzymuje, natomiast część z tych relacji, nawet około połowa, my nawet sami sugerujemy, bo widzimy, że prawdopodobnie one nie będą już kontynuowane, że na przykład wolontariusz chce się zobowiązać, że no tak, będziemy jeszcze raz na jakiś czas spotykać, ale widzimy, że no prawdopodobnie nie, bo tam spotykali się w trakcie tego programu, ale widzimy, że tam nie kliknęło na tyle, żeby, żeby to była wielka przyjaźń, więc też pomagamy temu wolontariuszowi podjąć tą decyzję i rozstać się w taki fajny, pozytywny sposób z, z uczestnikiem i to jest zupełnie okej.
To teraz w ogóle też to wygląda bardzo, bardzo ciekawy taki program też długotrwałych relacji, ale też jak gdyby bardzo dostarczający taką wiedzę i też jak gdyby wiele korzyści dla każdej ze stron. Ale też w wolontariacie zdarzają się sytuacje, że niekiedy ta motywacja spada, niekiedy też brakuje chęci. Czy macie też Państwo jakieś działania z zakresu motywowania wolontariuszy do tego, żeby może bardziej chciało im się chcieć, żeby wesprzeć ich w takich momentach, kiedy jednak brakuje czasu, brakuje chęci, brakuje możliwości, aby faktycznie realizować działania, do których się wcześniej zobowiązało?
Tak, w ogóle jak wygląda taki, taka codzienność naszego wolontariusza, może ja powiem, bo poza tym, że chodzi na spotkania, umawia się na te spotkania, to po każdym spotkaniu nasi wolontariusze i uczestnicy tak samo piszą taką krótką notatkę w naszej wewnętrznej aplikacji, czy spotkanie się odbyło, co mniej więcej robili, takie jedno zdanie, na przykład byliśmy w kinie, spóźniłem się na autobus, ale w końcu udało nam się spotkać, chyba jest okej. Klikają też buźkę, na ile spotkanie się podobało i wysyłają. I każda z takich par, każde, każdy wolontariusz i uczestnik ma swojego opiekuna. W tej chwili w Warszawie mamy trzech psychologów, którzy wspierają, każdy ma od pięciu do dziesięciu swoich par pod opieką. I ten psycholog ma za zadanie, jest zobowiązany, żeby cały czas mieć taki wspierać tę parę i sprawdzać, czy tam wszystko się u nich dzieje dobrze. Więc przede wszystkim ten opiekun, ten psycholog zbiera regularnie co tydzień te informacje, przegląda, czy tam się coś, coś nie dzieje, czy nie spada jakaś motywacja, ale oczywiście z notatek my dużo nie wyciągniemy, więc to jest tylko taka pierwsza forma um, sprawdzania, czy wszystko jest okej. Um, Każdy z opiekunów par ma obowiązek i tutaj zresztą nie tylko obowiązek, ale i przyjemność skontaktować się i z wolontariuszem, i z uczestnikiem przynajmniej raz w miesiącu na taką dłuższą rozmowę telefoniczną albo na spotkanie na żywo. Więc to jest taka druga forma właśnie wsparcia i sprawdzenia, czy jest w porządku. Poza tym mamy, opiekunowie zawsze są na pierwszym spotkaniu par, więc też pomagają się poznać. Te spotkania zwykle trwają tak od dwóch do trzech godzin, więc mamy tutaj taki dłuższy czas na to, żeby właśnie pomóc. No ale też Pan pytał o to, co się dzieje, jak ta motywacja spada. Po dwóch miesiącach, od dwóch do trzech miesięcy mamy takie pierwsze spotkanie grupowe dla wolontariuszy. My je nawet nazywamy spotkania motywacyjne. Ono trwa cztery godziny i mamy tam takie różne warsztaty, które pomagają naszym wolontariuszom wyrzucić z siebie to, co się dzieje, być może to, co frustruje, to, co już męczy ich po, po, po takim czasie, albo co ich zaskoczyło. Więc jest to taki moment, żeby wszyscy mogli porozmawiać właśnie o tym, co się dzieje w ich parach. Potem takie drugie spotkanie mamy około miesiąca do dwóch miesięcy przed zakończeniem relacji i też na bieżąco opiekunowie par reagują, jeżeli widzą, że wpada jakaś rutyna w te spotkania albo widzą, że te, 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 te buźki czy te rozmowy telefoniczne wskazują, że już nie jest tak dobrze, że może jakaś nuda wkracza, to wtedy opiekunowie wkraczają, czasami nawet na te spotkania, idą czasami z naszymi parami w teren, czasami podrzucają jakieś dodatkowe pomysły. Ostatnio na przykład w, w, w jednym, bo my jesteśmy w kilku miastach, więc w łódzkiej, w łódzkiej naszej drużynie pojawił się pomysł robienia takiego bingo na spotkaniach par, więc czasami podrzucamy jakieś takie dodatkowe rozwiązania, żeby, żeby tę motywację wzmacniać, żeby pomagać naszym parom, żeby się nie nudziły na tych spotkaniach, żeby, żeby dotrwały do końca pozytywnie.
Też dzięki Pani w ogóle poznaliśmy całą możliwość, jak gdyby i też spektrum różnych możliwości włączenia się w program wolontariatu koleżeńskiego Mary i Max. I mam pytanie jeszcze jedno już na koniec, ostatnie na naszej, w naszej rozmowie. W jaki sposób można zgłosić się do udziału w programie? Mówię tutaj o perspektywie wolontariusza i wolontariuszki.
Zgłoszenia wysyłane są zawsze przez stronę internetową i strona nazywa się wolontariat koleżeński kropka p l, bez polskich znaków. I tam jest formularz zgłoszeniowy, on jest dość rozbudowany, trzeba poświęcić na niego pięć do dziesięciu minut, może nawet czasem dłużej, jak ktoś ma więcej do napisania.
żeby go wypełnić. I po wysłaniu tego formularza trzeba czekać na telefon od naszego psychologa. My w tej chwili już wiemy, że w Warszawie mamy finansowanie na kolejne trzy lata, czyli od dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego i będziemy uruchamiać pary, czyli prowadzić tą rekrutację zawsze w pierwszych miesiącach roku, czyli między styczniem a kwietniem można się spodziewać, może nawet majem, że będziemy dzwonić, umawiać właśnie na te spotkania rekrutacyjne, że będą szkolenia, natomiast zgłaszać się można cały rok. My mamy bazę otwartą i w tej bazie już w tej chwili wiem, że mamy kilkunastu czy kilkudziesięciu wolontariuszy, którzy czekają na kolejną edycję i też do tego zachęcam, bo tak jak mówiłam, my potrzebujemy, żeby dobrze dobrać ze sobą osoby, potrzebujemy około trzech razy więcej wolontariuszy mieć zrekrutowanych, więc zachęcamy zawsze do tego, żeby zgłaszać się, jeżeli tylko czujemy, że mamy taką aktualnie chęć czy potrzebę, żeby w taki wolontariat się zaangażować. Jeżeli się okaże, że na przykład odezwiemy się za pół roku, a dany wolontariusz, potencjalny wolontariusz już nie będzie miał czasu czy chęci, żeby w tym uczestniczyć, zawsze można wtedy zrezygnować, więc zgłosić się można w każdej chwili właśnie przez tę stronę internetową.
Zachęcamy do klikania uczniów, uczennic ze szkół ponadpodstawowych do, na stronę wolontariat koleżeński kropka p l. Pani Kingo, czy są jeszcze jakieś kwestie, o które nie dopytałem, a które z perspektywy programu, z perspektywy Pani stowarzyszenia uważa Pani, że warto jeszcze o nich powiedzieć?
E, czy jeszcze bym coś dodała? Myślę, że jak się jest uczniem, to dobrze próbować swoich sił właśnie w, w takich wolontariatach, w których można poznać też inne osoby z innych szkół, z innych środowisk, czyli wyjść tak z tej swojej bańki, w której jesteśmy, e, ucząc się cały czas w tej szkole, e, w tej samej szkole, e, bo to pomaga nam się rozwinąć, pomaga zrozumieć, jak różni ludzie, jakie mają potrzeby, jak różnie mogą żyć, jak w, w różny sposób spędzać czas. Także ja zachęcam w ogóle do tego wolontariatu osoby, które są takie ciekawe świata i e, chciałyby coś takiego nowego doświadczyć w swoim życiu. To, to bym chyba dodała. E, a no właśnie, jeżeli jakieś pytania się też pojawiają ze strony czy koordynatorów wolontariatu szkolnego, to zawsze można też do nas zadzwonić. Ja czy któraś inna z naszych pracowniczek chętnie odpowiemy na różne pytania, więc tutaj też zachęcam do, do kontaktu.
Super. Ja bardzo dziękuję za, za podzielenie się też za opowieść o programie i o tych właśnie możliwościach włączenia się i współpracy e, z, ze Stowarzyszeniem Innowacji Społecznych Mary i Max. Więc też zachęcamy oczywiście szkolne koło wolontariu-, wolontariatu, wolontariuszy, wolontariuszki do zgłaszania się, e, i do udziału w bardzo wartościowym programie wolontariatu, który na pewno zmienia też życie albo też kształtuje życie jednej i drugiej strony, będącej zarówno albo uczestnikiem, albo wolontariuszem w programie. Więc bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszą rozmowę.
Zapraszam i dziękuję bardzo za rozmowę.